Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft Multiplayer. Ten odcinek będzie tak trochę inny, ponieważ yy, pokłóciliśmy się z Demonziutkiem i w tym odcinku będzie u nas gościć Eraptor pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy. Przywitaj się.
Siema!
No, yy, a co to za, za piesek? Okej. Okay. O, jak ładnie spada. Yy, czemu ty jej... Oj.
Jaki piesek, jaki piesek, jaki piesek? Ua!
O. Zdarza się. W tym odcinku będziemy budować pomnik Creepera i subskrybować Eraptora.
Naszego przyjaciela. Ui!
Jeżeli chcecie, żeby DEMONZIUTEK wrócił, to piszcie w komentarzach, bo na pewno chcecie, żeby wrócił. I jeśli ty to oglądasz, Ziutek, to po cholerę zablokowałeś mnie na Skype'ie, co? Dobra, nieważne. Ale masz mnie odblokować, bo ludzie chcą ciebie. No, to już. Dobra.
A nie mnie.
Oj tam. Dobra, no to bierzemy się do roboty.
No.
Idziemy. Po kaktusa idziemy.
I, dobra.
Bo z przyczyn technicznych nie mogę mieć zielonej wełny.
Owce nas nie kochają.
Oj tam. Gruby jesteś.
Dzięki.
Masz krzywe okulary.
Dzięki.
No. I włóż tu więcej...
Człowieku.
Wo, wo... O, tu już się przetopiło. Tu też. Ej, to moje było. Ej, to też moje było.
Ej, o Jezu, tam, oj tam, oj tam.
Oj tam. Moje, moje! Oddaj to. O, dobra.
Nie wziąłem. Masz. Gdzie masz wełny?
Y, tu.
Gdzie?
Tu.
<gasps> Czemu ją dajesz?
Oj tam. Owca.
Ej, ale na tych planach się coś nie zgadza.
Niby co się nie zgadza.
A nie, chyba dobrze jest. A nie. No bo tył Creepera ma...
To nie jest tył, tylko bok.
Aha. No to trzeba było od razu. No i tam, no i tam.
Dobra. Teraz trzeba też mączkę kostną, żeby zrobić jasną wełnę. No dobra, to my się przygotujemy i zaraz do was wracamy.
Everybody is walking round my town, mining coal and iron, gold and what can be found. Sooner or later creepers come my way. I never find that diamond anyway. So my tools keep on breaking away. I got Minecraft logging every day. Hey, hey, hey. Everybody keeps falling into lava. I blame the cows and pigs that push me 'cause they wanna. Sooner or later spiders come my way. Never find that diamond anyway. So my tools keep on breaking away. I got Minecraft logging every day. Hey, hey, hey.
Dobra ludzie, to jest efekt naszej pracy.
Naszej pracy, dokładnie. To jest nasz Creeper.
Tak. Wyszedł epicko. No. Jest epicki. Co nie?
No, w następnym odcinku może zrobimy jakiś most do niego fajny.
W następnym odcinku zrobimy most.
Do niego.
Aż
Cza!
do Creepera. Ale jaki most? To już jest niespodzianka.
Jakiś pułap. Ups. Wygadałem.
I tak się nie było słychać.
Okej. <laughs> Okay.
No, to jest efekt naszej pracy.
Tada.
Dobra.
Nieźle to wygląda.
No. A zwłaszcza te czerwone oczy. Jest agresywny.
No, to mój pomysł.
No, to jest nasz domek. Pokazywałem wam w odcinku. No. Wejdźmy na dach jeszcze. Tu, je, tu jest pozostałość po ziutku. O, jest epicki. A jest... No co nie popchnąłeś? Idź ty.
Ja cię nie pownąłem, ja jestem gdzie indziej. <laughs> Sam żeś spadł.
Tak.
No?
No dobra, ludzie. A teraz bonusik znowu na koniec.
No to co, na razie.
Dobra. Widzisz to drzewo na plaży?
Widzę.
Podejdź do niego. I wciśnij dźwignię.
Idę.
Tons of T N T, and
Ups. Nie, no zasnął. Ła.
city, and I'll mine it all using T N T.
Cheater.
Zginąłeś?
Nie. Poszedłem do szpitala.
Jak nie? Aha. Siema.
Siema.
No, to był bonusik. Au.
Ale ja jestem naiwny.
Oj tam. Dobra. To był ten bonusik. Cały odcinek. Aleluja. No i komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Na razie. A ty nic nie powiesz?
A co mam mówić? No do widzenia i mnie też subskrybujcie i komentujcie.
No. Na razie.